Co się stało?
Nic nie pamiętasz.
Pochowałem Fenrira, a potem sam nie wiem. Byłem smutny, a później wściekły i się bałem. Pamiętam, że biegłem? Był tam niedźwiedź. Nacierał i ruszyłem na niego? Ale to musiał być sen.
Przemieniłeś się pod wpływem emocji.
Nie wiedziałem, że to potrafię.
Nie zrobiłeś nic złego. Poniosło cię. Dlatego nie wolno ci przerywać treningu. Nie wiemy, jak potężne posiadasz moce. Bez dyscypliny mogą być niebezpieczne.
Już nauczyłeś mnie dyscypliny. Więcej mi nie trzeba, chcę odpowiedzi, ale ty ich nie znasz.
Znała ja tylko twoja matka. Zataiła je przed nami.
Może ktoś będzie w stanie nam pomóc. Ktoś, kto opowie nam wszystko o gigantach i o tym, kim właściwie jest Loki. Nie lepiej, żebym rozumiał, kim się staje?
Atreusie! Atreusie! Posłuchaj mnie. Mogłem cię zabić. Póki nad tym nie zapanujesz, nie będziemy podejmować ryzyka.
Bezczynność też nim jest. Sam mówiłeś. Przestań myśleć jak ojciec i zacznij myśleć jak generał!
Nie! Nie. Weź się w garść.
Tędy.
Może pomówimy o tym, że chłopak zmienił się w niedźwiedzia.
No, właśnie.
Nie teraz. Naprawmy zaklęcie ochronne i wracajmy.
Ktoś przełamał zaklęcie?
Tak, ty.
Czyli mnie winisz.
Tego nie powiedziałem, Atreusie.
Ale tak to zabrzmiało. Daj mi znak, ojcze.
Teraz!
Nista!
Ogień, uwaga!
Nista!
Chłopcze, oprócz zdolności porozumiewania się ze zwierzętami, zauważyłeś ostatnio jakieś inne, nowe przejawy magii?
Nie bardzo.
A Fenrir?
Co z nim?
Kiedy zdechł, rzuciłeś czar.
Nie rzuciłem.
Ale widziałem światło.
Nie wiem, o czym mówisz.
Może to sprawka Fimbulwinter. Sam daje się zwieść.
O, chyba już wiem, gdzie jesteśmy. Skąd tu tyle krwi?
To twoja krew.
Naprawdę?
Twoja albo ofiary, którą za sobą ciągnąłeś.
Ta wersja wcale nie brzmi lepiej.
Tutaj.
Azja. Nie chciałem.
Zamiary się nie liczą. Tylko konsekwencje.
Co teraz?
Nic. Zostawmy to naturze.
Nadciąga burza.
Mam dość tego zimna.
Jesteśmy prawie w domu.
Miejsca!
Ogień z góry! Łopieszcza z lewej!
Z tyłu!
Nista! Rety, dużo tych gości.
Walczymy z nimi całą noc.
Widocznie byli w obrębie działania zaklęcia. Szkoda, że nie możemy wrócić do świątyni Tyra i uciec z Midgardu.
Powiadają, że Fimbulwinter dotyka wszystkie światy.
Ale założę się, że nigdzie nie jest gorzej niż tu. Hej, Swana, nie bój się. Jesteś dzielna. Dobra, dzielna wilczyca. Już dobrze.
Ma do nich rękę. Brak zaskoczenia.
Speki, wszystko dobrze? To tylko piorun. Dobrze, mała. Już dobrze.
Atreusie! Idź spać!
Sprawdzam tylko... Tak jest.
Ten wieczór był trochę zbyt burzliwy jak na mój gust. Choć przyznaję, że przez chwilę poczułem się jak za starych czasów, przemierzając we trójkę nieprzyjazne, dziewicze, leśne ostępy.
Sam od dłuższego czasu unikasz wspólnych wypraw.
A, po prostu jestem trochę zmęczony. W kółko tylko polujecie na jelenie.
Przecież ty nawet nie potrzebujesz snu.
Zmęczenie miewa różne oblicza. Z czasem to zrozumiesz. A teraz odpocznijcie, moi bracia. Rano wszystko staje się bardziej znośne.
Co to było?
Bierz łuk!
Kim jesteś?
Mogę wejść? Przyniosłem miód.
Nie sądzę, żebyśmy się dogadali!
A, na pewno znajdziemy wiele wspólnych tematów. Niezła chata. Mogłeś powiedzieć, zanim nalałem.
Co cię tu sprowadza?
Ach, taki tam miły gest. Wydajesz się spokojną, rozsądną osobą. Jesteś? Spokojną, rozsądną osobą?
Zależy, czy wymaga tego sytuacja.
Powiedziałbym, że ta tego wymaga. <laughs> Tak.
Wiecie, kim jestem. Zanim nastała zima, doszło do pewnych nieporozumień. Niefortunnych, ale wszyscy już lepiej się orientujemy, <laughs> kto, jak i dlaczego. A więc zabiłeś jego chłopców. Broniłeś się. Asowie żyją, żeby umierać. No i bądźmy szczerzy, byli bezużyteczni. Ale Baldur, on był kimś. Mój najlepszy zwiadowca, prawa ręka. Tak, postradał zmysły, jasne. Ale czasem się przydawał, a przez ciebie go tu już nie ma. Rozumiesz mnie? Musisz zapłacić. Zabawa się skończyła.
Czego chcesz?
A może rozejm? Co o pokoju sądzi nasz stateczny, emerytowany Bóg wojny? Może byśmy się nie zabijali? Posiedziałbyś w domu, odsapnąłbyś. Nie szukaj ze mną żadnej zwady. To i ja nie będę. Oczywiście to oznacza, że on musiałby wreszcie przestać szukać Tyra.
Tak. Dobrze wiemy, co kombinujesz. Odpuść.
Dawny Tyr nie istnieje. On nie żyje. Rozumiesz? I to wszystko, nic więcej. Kurde, dorzucę coś od siebie. Możesz zatrzymać więźnia, którego mi podkradłeś. <laughs> Tak jest. Wiem, że gdzieś tu jesteś, ty mały, złotousty skurwielu.
Dlaczego mielibyśmy ci wierzyć? Czy twoje słowo było coś kiedyś warte?
Oto i on, mój stary wspólnik.
Trochę go ubyło.
Nawet gdy mówi, że śnieg jest biały, to łże!
To ma być twoja złota myśl? Najmądrzejsza głowa na świecie nie widzi nic poza sobą? Nie widzi, że chcemy tego samego. Dobra. Oto układ, który ci się spodoba. Wyrównam twój rachunek z moją byłą.
Sprawię, że Freja da ci spokój. Ochronię twojego syna. Tego właśnie chcesz, prawda? Co ty na to?
Nie.
Załatw to szybko.
Nareszcie. Ależ ja na to czekałem. Nie jesteś stąd. Zgodnie z panującą tradycją, u nas płaci się krwią. Innymi słowy, należy mi się od